Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Tyś, królowo, najpiękniejsza. <laughs> Witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj przyjrzymy się nowym kosmetykom firmy Essence oraz Catrice, które dorwałam w sklepie, jak widzieliście na przebitkach. Duży wybór jeszcze był, także co nieco kupiłam. Niektóre kosmetyki się już wyprzedały, nie było już pomadek. Tusz do rzęs trafiłam ostatni z naszą królową. Także zapraszam do przetestowania pięknych, bajkowych kosmetyków. Nowa, limitowana seria. Zapraszam do oglądania. A na zakończenie filmiku zapraszam Was na konkurs rozdanie, także zostańcie do końca. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję naszego kanału i zapraszam na konkurs rozdanie. A ja się przyglądnę tutaj naszym kosmetykom z naszą złą królową. Przepiękne opakowanie kartonowe, ale naprawdę zobaczcie, jakie detale złote do tego jeszcze nam tutaj dali. Wszystko w kolorze takim fiolet lila. No oszalałam na punkcie tego kolorku i musiałam kupić lakier do paznokci. Zobaczcie, już mam pomalowane pazurki. Byle jakie pazurki, nie patrzcie, że takie paskudne, ale to po pracy. Przepiękny kolor, przepiękny wrzosik taki można nawet powiedzieć. Do tego nawet byłam w Actionie, kupiłam taki wazonik i kwiatki pod kolor do naszego dzisiejszego filmiku. Także mamy lakier. trzy siedemdziesiąt pięć euro zapłaciłam za lakier do paznokci. Do tego tusz do rzęs. Również podobna cena była, ponad trzy euro, już dokładnie nie pamiętam. Jest to pogrubiająca maskara królowa. Szczoteczka, y, druga maskara była z firmy Catrice, y, z silikonową szczoteczką. Ta jest klasyczna firma Essence. Już Wam pokazuję. Jutro przetestuję. Do pracy się pomaluję. Zobaczymy, czy jest bardzo mocno pogrubiająca, tak jak tutaj piszą. Mamy również krem do rąk. Przepiękne opakowanie. Taki błyszczący plus złoty odcień. Oczywiście nasza królowa z bajki.
I mamy tutaj w Polsce na pewno też będzie, jak już nie jest ta limitowana edycja dostępna, bo ponieważ tutaj po polsku też pisze, krem do rąk nawilża, łagodzi, wzbogacony z olejkiem ze słodkich migdałów, masłem shea i olejkiem z melisy. Szybko się wchłania, pozostawiając skórę niezwykle miękką. No ale opakowanie robi robotę. Jest zapakowane, zaraz posmarujemy, przetestujemy. Ale jakaś duża pojemność jeszcze Wam muszę tu powiedzieć. siedemdziesiąt pięć mililitrów, taka dość spora ta tubeczka. Jaki mamy tu kolor? Różowy, taki blado-różowy odcień. Uuu, ale świeże melisę czuć, tak, świeży zapach, odświeżający. Myślałam, że będzie właśnie taki drobinki, żeby było fajnie, jakby to był taki rozświetlacz z jakimiś drobinkami. O, to już w ogóle bym oszalała. Także mamy już przetestowany krem, lakier. I uwaga, teraz idziemy do naszej królowej. I jest to z firmy Essence róż. Dwukolorowy róż. Tak jak tutaj piszę, dwukolorowy maxi róż. Już otwieram. W kartoniku znajduje się również lustereczko. Tu mamy zabezpieczony folią. Teraz jak wezmę na ten krem, to może mi się coś przykleić za bardzo, ale przetestujemy. Zobaczcie jeszcze, jakie wytłoczenia są ciekawe. Tak jakby złe jabłuszka, chociaż to mi się z dynią halloweenową już kojarzy bardziej. Przetestujemy ten. Taki bardziej, a no, no, krem to już mi się tutaj przykleja. Bardziej brzoskwinka, a ten ma w sobie dro- drobinki. Troszeczkę się błyszczy na złoto, jak widać. I może tutaj troszeczkę Wam pokażę, jak to wygląda. Ale no, niepotrzebnie się smarowałam kremem. Taki naturalny brzoskwinkowy kolor, moim zdaniem. Jest tutaj też to jabłuszko. <laughs> Opakowanie to jest normalnie hit. Dajcie znać, jak Wam się podoba, a my tutaj zobaczmy teraz Catrice. Duża paleta, niecałe piętnaście euro kosztowała. Z tyłu mamy oczywiście kartonowe opakowanie, takie złociste. Z tyłu mamy całą rozpiskę naszych cieni. Jak widzieliście na przebitkach, no nie mogłam się zdecydować. Rewelacyjne kolorki były. I bardziej takie stonowane, i bardziej szałowe. Jak widzieliście, z Essence jeszcze była paletka taka bardzo fioletowa. No mogłam ją wziąć. Zastanawiałam się, ale ta też robi robotę, ponieważ ten cień to jest normalnie mega.
Niby fiolet, niby niebieski, jak kamera tu nie oddaje prawdziwego właśnie odcienia, bo jest bardziej jakby podobny do tego, ale dużo, dużo jaśniejszy. To na pewno nie jest niebieski. Tu kamera zakłamała niestety nam odcień. Tu mamy taki żelowy, o przepraszam, ten żelowe, zatopione jakieś fiolety, drobinki i jest to taka wazelinka. Także tu jest dużo inspiracji, wiadomo od jakiej firmy. Tu mamy brokacik niebieski z różowymi drobinkami. No rewelacja. Matowe odcienie oczywiście. Ten błyszczący. Ten błyszczący jest rewelacyjny. Zobaczcie, do paznokcia nawet troszeczkę pod kolor. Taki holo, hologramowy. Ten jest już całkiem jakby zielony, ale taki błyszczący. A tu mamy pół na pół, żeby dobrze tu złapać. Srebrny i złoty z drobinkami takimi. Ale jak może ja sobie przetestuję go i wsadzę tam palca, żeby Wam pokazać, o co mi chodzi. Jak to się błyszczy. Zobaczcie, jak to się błyszczy. Przepięknie. Tak, tylko żeby tu ta kamera dobrze nam pokazywała. Czarny z drobinkami mamy tu jeszcze. No mamy naprawdę full wypas. Paleta mnie urzekła i musiałam ją kupić. Zobaczcie jeszcze, jakie wielkie lusterko. A widzieliście te lusterka jako korona na tych, na tej szafie? No rewelacja, rewelacja. Mogli zrobić osobno lusterka jeszcze, też bym kupiła. <laughs> Także dzisiaj taki nietypowy filmik u mnie na kanale. Ja już żegnam się z naszą królową zła i z fioletem oszalałam. Dajcie znać, jak Wam się podobają kosmetyki limitowane od firmy Essence oraz firmy Catrice. Co Wy byście kupili ciekawego? Którą paletę? Róż? A jeszcze był bronzer, prawda? Jeszcze był bronzer. A ja Was zapraszam teraz na konkurs rozdanie. A teraz zapraszam Was na konkurs rozdanie. Mamy trzy zestawy do wyboru, także wybierajcie zestaw numer jeden. Tu jest połowa kalendarza adwentowego z, ze sklepu Action. Mamy tutaj różne kosmetyki, tusz do rzęs, kredkę, maseczkę. Do tego dorzucam jeszcze taką kolorową, ładną paletę cieni. Także jest to zestaw numer jeden. W zestawie numer dwa mamy próbeczkę najnowszego zapachu od Bossa Alive Intense do wypróbowania oraz zestaw do makijażu Max Factor tusz do rzęs oraz paleta cieni. Taki fajny upominek, także jeśli Wam się podoba numer dwa, wpisujemy w komentarzu, wybieram zestaw numer dwa.
A teraz zestaw numer trzy firmy Lancome. Zrobiłam taki malutki zestawik prezentowy. Jest tutaj pomadka, miniaturka zapachu, żel pod prysznic oraz krem serum. Także jest to zestaw numer trzy. Zapraszam do zabawy. Wybierajcie swój ulubiony zestaw, a rozwiązanie konkursu już w sobotę rano. Także zapraszam serdecznie do południa. Czekam, czyli do dwunastej godziny, sobota. Zgłaszajcie, który zestaw chcecie wygrać. Zapraszam w sobotę na losowanie. Ja się już z Wami żegnam. Zostawcie koniecznie łapeczki w górę i do zobaczenia do soboty. Cześć!